Cześć, witam Was w kolejnym odcinku naszego cyberdf-owego podcastu. Nazywam się Piotrek, a moim dzisiejszym gościem jest Dominika Węcławek.
Cześć.
Dziennikarka oraz pisarka, autorka takich powieści jak Upadła świątynia lub Skoczkini. Dzisiaj jednak chciałbym z Tobą porozmawiać o Twoich opowiadaniach, które wszystkie, zdaje się, zostały napisane w okolicach roku 2020. Jedno tylko jest sprzed, tak?
Tak, tak.
Z grudnia 2019 roku, więc można powiedzieć, że wszystkie są z okresu pandemii.
No blisko, blisko. Tak, zgadza się.
Czy w jakikolwiek sposób się wzorowałaś lub pandemia była pomysłem i natchnieniem dla ciebie do napisania tych powieści? Opowiadań.
Ponieważ to jest zazwyczaj tak, że opowiadania ukazują się już po jakimś tam okresie napisania. To nigdy nie jest tak, że ja jednego dnia oddaję, a następnego idzie do druku i już można czytać.
Mhm.
To jest troszeczkę dłuższy cykl, więc mimo że te opowiadania są w miarę świeże i to nie jest tak, że czekały sobie na półkach, to powstawały troszeczkę wcześniej i na pewno pomysły klarowały się znacznie dłużej, więc raczej pandemia to był taki weryfikator, czyli to wszystko, co ja sobie wymyśliłam i jakoś tam w głowie starałam zasymulować, mogłam sobie sprawdzić na żywo, siedząc w domku, w foteliku i patrząc mniej więcej tak to sobie wyobrażałam.
Mhm.
Szkoda tylko, że nie ma mutantów.
No może sądzę, że na razie wystarczy nam sam wirus, bez mutantów.
<laughs> Oczywiście.
No tak, na pewno mogło być dobry sposób na sprawdzenie tego, jak ludzie reagują w takiej sytuacji. Czy też patrzyłaś na realia, żeby odnieść to, jak zachowują się postaci twoi bohaterowie w twoich opowiadaniach?
Na pewno to, co się dzieje w tej chwili, jest dla nas, twórców, zwłaszcza takiej literatury stawiającej bohatera w stanie zagrożenia, bardzo ciekawym sposobem na zweryfikowanie właśnie własnych poglądów, własnego podejścia i własnych wyobrażeń. Choć muszę przyznać, że myśląc o tych opowiadaniach, starałam się jak najbardziej skupić na tej psychologicznej stronie i mam wrażenie, że to dosyć dobrze wyszło, bo zwłaszcza w opowiadaniu Wschodnia Krańcówka, które rozgrywa się w alternatywnym Wrocławiu, we Wrocławiu, który jest twierdzą, ale to nie jest twierdza niemiecka, tak jak to było w roku 1945, tylko jest to taka twierdza polsko-sowiecka.
Mhm.
Można to wyczuć gdzieś tam i to ona się broni przed pewnym niewidzialnym wrogiem. Nie jest powiedziane do końca, co to jest za wróg. Troszeczkę jak w Dunkierce Nolana, prawda? Gdzieś on tam jest, ale my go nie widzimy, tylko wszyscy się go boją.
No jest takie niedopowiedzenie i taka tajemniczość, nie do końca wiadomo, czego się spodziewać.
Tak. I ten wróg jest z jednej strony taki ludzki, no bo tu jesteśmy twierdzą i się bronimy, cały czas powtarzane są komunikaty w radiu, A z drugiej strony to jest taki wróg właśnie eteryczny, w formie jakiegoś zagrożenia.
Mhm.
Nie wiadomo, czy to jest zaraza, zatrute powietrze. Ludzie muszą chodzić w maseczkach i większość z nich musi siedzieć w domach albo przemieszczać się specjalnie jakimiś podziemiami. Pracuje w zakładach, ale do tych zakładów dostaje się w taki zabezpieczony sposób.
Mhm.
Nikt nie chodzi sobie swobodnie po ulicach, a główny bohater opowiadania jest tą osobą, która dostarcza pożywienie.
No właśnie.
I to było dla mnie niesamowite, że kiedy zaczęła się pandemia, ja tak, o nie, o nie, to zaczyna przypominać mi wizję z tej mojej historii.
No właśnie, bo
Może nie jeden do jednego, wiadomo, ale tak to wyglądało, że ludzie, którzy dostarczali żywność, ludzie, którzy byli odpowiedzialni za te kluczowe elementy, czyli też zdrowie, bezpieczeństwo, to były jedyne osoby, które mogły się legalnie <laughs> przemieszczać po dworze, a pozostali, no to tak troszeczkę jak intruzi.
żywność. Mhm. No właśnie, główny bohater dostarcza ludziom wszystko, co jest potrzebne do życia tak naprawdę. Możemy się przekonać, że w sytuacjach zagrożenia nie wszyscy są naszymi przyjaciółmi, sojusznikami, że ludzie różnie reagują na zagrożenie i czasami obracają się przeciwko sobie.
Mhm.
W jaki sposób doszłaś do tego, jak właśnie skąd czerpałaś pomysły i czy uważasz, że to, co się dzieje teraz, może się kiedyś przerodzić w sytuację, jaka jest w twoim opowiadaniu?
Aż tak myślę, że nie, bo jednak my pisarze staramy się mocno przejaskrawiać, ale też fikcja ta osadzona w realiach fantastycznych, tym fantastycznym sztafażu charakteryzuje się tym, że no staramy się też odchodzić troszeczkę od realiów, tak? Bo no trudno sobie wyobrazić, że będą biegać zmutowane hieny. Aczkolwiek słyszeliśmy już o zombie-norkach w zeszłym roku, tak?
No, <laughs>
Gdzieś w Danii się pojawiły zombie-norki. <laughs> Ale jednak
ja ostatnio widziałem zdjęcie skrzyżowania chyba samca lwa z tygrysicą. I to był kot, który chyba ze 3 metry ma i trzeba go karmić w ogóle na wyciągniku. No jest tak, że kto wie co <laughs> za kilka lat.
w każdym razie to jest właśnie taka symulacja, która ma nas troszeczkę oderwać i skłonić do rozmyślań. Natomiast no, jest prawdopodobne, że stworzą się bardzo ostre podziały. Już w tej chwili zaczynamy się bać o to, że no mimo naszych najszczerszych chęci, nie wszyscy zostaniemy na przykład zaszczepieni odpowiednio szybko. A coraz więcej krajów rozważa wprowadzenie paszportów takich specjalnych.
Mhm.
Tak jak kiedyś były potrzebne książeczki, żeby wyjechać w rejony, gdzie panuje malaria i w tych książeczkach były wbite właśnie wszystkie szczepienia, tak w tej chwili Może się okazać, że bez szczepionki nie pójdziemy gdzieś, nie zrobimy czegoś, nie wyjedziemy w jakieś miejsce i nagle stworzą się bardzo ostre różnice nawet wewnątrz tutaj naszego bezpiecznego europejskiego grajdołka. I chociaż my byśmy bardzo chcieli być zaszczepieni, to będziemy wykluczeni. I te wykluczenia będą powodować też jakieś różne nadużycia. Ludzie będą próbowali zdobywać szczepionki nielegalnie, ludzie będą próbowali w jakiś tam sposób się przekradać, będą powstawać być może jakieś nowe sposoby zabezpieczania, kto wie. Oczywiście w książce fantasy, w książce science fiction mógłby powstać mur. W realiach trudno powiedzieć.
Mhm.
Sami widzimy, jak wyglądał mur Trumpa wokół Stanów Zjednoczonych. Nikt nie wie, czy to w ogóle <laughs> przyniosło jakieś skutki poza w zasadzie kolejnym podziałem, jakąś chorą naparzanką w internecie.
No tak. Ciężko to przewidzieć, to fakt. W każdym z twoich opowiadań bohaterowie są stawiani w różnych sytuacjach zagrożenia, muszą na nie w różny sposób reagować. Czy lubisz stawiać swoich bohaterów w takich sytuacjach i znęcać się nad nimi, że tak powiem?
No jest to jakaś tam forma znęcania się, przyznam, rzeczywiście, ale przede wszystkim sytuacja zagrożenia pozwala nam sprawdzić to, kim jesteśmy, jakim jesteśmy ludźmi i to jest ciekawe.
Mhm.
To mnie fascynuje i wychodzi na to, że jest to jakiś motyw przewodni całej mojej twórczości, bo nawet w Bachorze jest to <laughs> sytuacja zagrożenia. Jesteśmy postawieni w obliczu nadciągających dzieci, na które nie jesteśmy do końca gotowi, mimo.
W Bachorze, który jest poradnikiem dla rodziców <laughs> dotyczącym radzenia sobie z dziećmi, z ich pociechami.
Tak, który jest poradnikiem dla... Jest antyporadnikiem dla nieudolnych rodziców w zasadzie.
Też polecamy.
Ale opowiadania rzeczywiście mają to do siebie, że w każdym z nich są troszeczkę inne realia. W jednym mamy Polskę świeżo po odzyskaniu niepodległości i człowieka, który zabłąkał się aż do Japonii, jak część z naszych rodaków, bo rzeczywiście była to historia osadzona w pewnym kontekście historycznym. I faktycznie Japończycy bardzo nam pomagali w momencie, w którym Polska walczyła o swoją niepodległość w 1918 roku. Mnóstwo dzieci trafiło tam pod opiekę. No i stworzyłam taką fikcyjną sytuację, w której jeden z bohaterów poznaje tam dziewczynę. Dochodzi do mezaliansu, bo w tej chwili to nie jest aż tak trudna sytuacja, że o, jakiś gaijin się tutaj z dziewczyną od nas zaczyna spotykać.
Mhm.
Ale na początku XX wieku to było mocne łamanie pewnych barier społecznych, kulturowych. No i on razem z tą swoją partnerką przedostaje się do naszego kraju i musi się ukrywać. I sami nie wiemy czemu. Koniec końców wisi coś w powietrzu Chociaż to wszystko jest w tle. Cały konflikt, cała ta atmosfera napięcia jest tylko tłem dla tej pojedynczej historii. Bo fascynują mnie ludzie, zwykli ludzie postawieni właśnie w obliczu wielkich konfliktów.
Mhm.
I to jest właśnie to. I te konflikty, tudzież inne zagrożenia, po prostu pozwalają wydobyć to, co w nas dobre, albo to, co w nas złe. To, z czym sobie radzimy i to, z czym sobie nie radzimy. I dla czytelników jest to też taka forma gry myślowej, w której mogą sami zadać sobie pytanie, a co ja bym zrobił? Czy ja bym był takim gerojem, który tutaj jak ci młodzi powstańcy leci ratatatata? Czy ja byłbym tym tchórzem, który gdzieś tam ucieka i w ogóle nawet się nie przyznaje, że jest w domu, jak przychodzą, żeby go wziąć w kamasze, nie? Czy prędzej bym sprzedawał chleb za 300 zł w momencie, kiedy jest powódź w mieście? Czy może rozdawał wszystkim to, co mam u siebie?
No właśnie, bo każdy z twoich bohaterów tak naprawdę jest stawiany w odrobinę innym zagrożeniu. Jeden z nich jest w centrum, musi walczyć i stanąć twarzą w twarz z przeciwnikiem. Jedna bohaterka jest no, o krok tak naprawdę od środka zagrożenia życia, a trzeci bohater ucieka tak naprawdę przed zagrożeniem.
Mhm.
Czy w pewien sposób próbujesz sprawdzić różne możliwości i odszukać różne sposoby na rozwiązanie tych sytuacji?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, chociaż zawsze punktem wyjścia dla mnie jest jakiś taki pomysł, jakiś zalążek pewnego świata. I koniec końców wszystko i tak prowadzi do tego, że ci moi bohaterowie muszą się z czymś mierzyć, bo wychodzi na to, że zwykłe życie i opowiadanie o tym zwykłym życiu byłoby zbyt nudne. W końcu koncepcja, w której pewna kobieta zaczyna przebierać polskie święte figurki i robi sobie z nich swoje lokalne bóstwa, albo koncepcja, w której ktoś trafia do jakiegoś opuszczonego ośrodka i nie może niczego dotknąć.
Mhm.
A ja chciałam tylko opowiedzieć o czymś, co mi przez moment błysnęło, kiedy sama zwiedzałam opuszczony <laughs> ośrodek, bo bardzo lubię właśnie szwendać się po takich miejscach, które są zniszczone, pozostawione sobie, obumierające, a w środku leżą jakieś różne artefakty i ślady dawnego życia.
Mm.
To jest bardzo inspirujące i to od razu motywuje człowieka do tego, żeby tworzył jakieś nowe historie. Myślę, że największą próbą stworzenia takich zwykłych, życiowych obrazków socjologicznych to było opowiadanie, które się ukazały w Nowej Fantastyce w grudniu ubiegłego roku. Bo tam są trzy takie małe pocztówki z przyszłości i w każdej z tych pocztówek znowu są Bohaterki i bohaterowie, którzy po prostu wiodą albo starają się wieść normalne życie. No i niestety coś im to życie przerywa. Czy to jest jakaś próba zmierzenia się ze swoją przeszłością, czy to jest próba odcięcia się od przeszłości narzuconej przez przodków, czy to z kolei jest próba w zasadzie wygrania dla siebie i swoich potomnych godnego życia.
Mhm. No, a jeszcze wracając do tych figur, bo w ogóle motyw przebierania bóstw nie naszych, tak jakby, w sensie innych bóstw nie z naszej religii i w ten sposób troszkę zmienianie ich na nasze, to jest w ogóle bardzo ciekawy pomysł.
Mhm.
Historia raczej zna przypadki, kiedy albo się przejmowało czyjąś religię, albo się próbowało w ogóle ją, że tak powiem, wyplenić i jej wyznawców. Skąd w ogóle pomysł na to? Bo to bardzo ciekawe i mnie naprawdę zaintrygowało. To, że bohaterka zaczyna przebierać po prostu <laughs> figury świętych, no jest naprawdę niesamowite moim zdaniem.
To wynika z tego, że bardzo długo obserwuję w ogóle kulturę japońską. Ja nie jestem jakimś mega pasjonatem, nie jestem w stanie wymieniać nazwisk, dat i różnych takich elementów. Natomiast od lat mnie to fascynuje i podziwiam to, że Japończycy są w stanie tak zasymilować różne elementy z innych kultur i wnieść je do swojego świata. Pamiętam, że kiedyś, bardzo dawno temu, zamawiałam z japońskiego sklepu jakieś tam zabawki z Totoro, ze studia Ghibli i był listopad. Troszeczkę to trwało i tuż przed świętami przyszła paczka i ta paczka była zapakowana w papier taki świąteczny, wszystko było ładnie zawinięte i było tam Happy Holiday i wszystko takie słodkie. I ja mówię, to jest niesamowite, że kobieta, która mi to wysyłała, pomyślała o tym, żeby mi to jeszcze spakować w nasz papier świąteczny. Przecież te święta to jest nasza tradycja chrześcijańska, a w Japonii chrześcijaństwo nie jest jakąś tam główną religią.
No tak.
I no nie trzeba mieć świadomości o tym, że to się dzieje, ale okazuje się, że po prostu jak Japończykom się coś podoba, to sobie to biorą. I nie przeszkadza im to, że na przykład no to jest jakiś element religijny, po prostu to akceptują.
Mm.
I to się wpisuje w ich wiarę też taką, czy też kulturę, że jest akceptacja dla pewnych obcych elementów. Myślę, że wynika to też z wyspiarskiego charakteru kraju, ale nie jestem aż tak dobrym kulturoznawcą, bardziej jestem filozofem, żeby tutaj tak daleko idące wnioski wysuwać. Natomiast jest jedna z takich legend japońskich, w której dwoje starców bardzo, bardzo biednych przebiera, rzeczywiście ubiera bóstwa Jizo I była to taka historia, że oni chodzili na targ, ale tam było bardzo biednie, na tym targu sprzedawali, nie wiem, czapeczki, szaliki. Za zarobione pieniądze kupowali sobie żywność i pewnego razu było bardzo zimno i tam dziadzio czy babcia wracali z tego targu i zobaczyli, że figurki tych bóstw stoją w tym śniegu takie biedne. No i ostatnie czapki, ostatnie szaliki, jakie mieli, które miały być na sprzedaż, po prostu założyli tym bóstwom, opatulili je, żeby nie zmarzły, wrócili do domu, a potem okazało się, że te bóstwa im odpłaciły i już nigdy nie byli głodni, nigdy nie byli zmarznięci i zostali zaopiekowani przez te bóstwa. Więc wykorzystałam te elementy do tego, żeby przenieść je tutaj, <laughs> na nasze ziemię.
Tak, to można zauważyć. W każdym z opowiadań zagrożenie nie jest do końca wiadome przez czytelnika i przez bohaterów. Dlaczego tak jest?
Zazwyczaj, kiedy czytałam bądź oglądałam horrory, były dla mnie straszne do momentu, w którym nie wyszedł potwór. Kiedy już wychodził ten potwór, to największe zło i ten największy wróg, to po prostu to? <laughs> I tak, serio? Proszę.
Biedni twórcy filmowi tam te składali te gumowe różne potwory, coś tam, a tutaj...
Tak, tak. Na przykład świetnym przykładem jest Stranger Things, który był naprawdę straszny do momentu, w którym ten glut nie wylazł ze ściany. Ja mówię, proszę. <laughs>
<laughs> Okej, no czyli tutaj
Wystarczy wyekspić postać i można go jednym strzałem załatwić. <laughs> Come on.
odwołujesz się do tego, że ludzie boją się nieznanego i...
Dokładnie. Najbardziej boimy się tego, co jest dla nas nieznane, nieopisane, niedotknięte i niezbadane. Dlaczego boimy się innych ludzi, którzy mają przyjść z drugiego końca świata do nas? Bo oni są obcy, oni są inni kulturowo, nie wiem, oni mają inny kolor skóry, inny kształt oczu, inną religię i my się ich boimy, bo nie wiemy, co mogą nam zrobić. Na pewno zrobią nam coś złego. Tymczasem tak naprawdę największe zło jest w nas samych i to my jesteśmy dla siebie sami największym zagrożeniem. I to też było pokazane choćby w Upadłej Świątyni, książce mojej postapokaliptycznej, że to nie jakieś potwory i wyimaginowane stworzenia, czy nie wiem, zatrute powietrze jest złe. To inni ludzie są tym złem.
Mhm.
To samo się przewija we wschodniej krańcówce, bo może biegają dzikie zwierzęta po mieście, co jest naturalne, prawda? Zoo zostało zniszczone, to się wszystko wydostało na zewnątrz, ale to nie te zwierzęta, czy to nie zatrute powietrze jest tym, co robi nam największą szkodę, tylko drugi człowiek, który no, nawet nie musi mieć ze sobą broni, wystarczy, że ma jakiś aparat przymusu.
I myślę, że właśnie to, że bardziej działam psychologicznie niż tak fizycznie, jest atrakcyjne. Znaczy atrakcyjne pod tym względem rzeczywiście to działa na wyobraźnię i to pozwala też czytelnikowi jakoś się wczuć. Moją filozofią pracy nad tekstem jest też to, żeby zostawić maksymalnie dużo przestrzeni dla czytelnika. Ja nie chcę wszystkiego opisać bardzo skrupulatnie. Ja chcę zostawić takie miejsce, w które czytelnik w zasadzie weźmie i włoży siebie i swoje doświadczenia. Jeżeli on się boi czegoś, to to sobie tam włoży. Jeżeli coś go denerwuje, to sobie to dopisze do tego opowiadania na przykład. Miałam taką sytuację z komiksem, który kiedyś stworzyłam wspólnie z rysowniczką Karoliną Danek. Komiks za furtką. 100-stronicowy album, który opowiada taką zwykłą historię, w której następuje rozpad więzi i relacji, takich fundamentalnych więzi dla człowieka, rodzinnych. I tam jest bardzo mało powiedziane o pewnych osobach, ale spotkałam się z naprawdę przeróżnymi zarzutami. Z jednej strony radykalne środowiska feministyczne powiedziały, że ja tym komiksem nie walczę o nasze kobiece sprawy, że bohaterka jest za mało wojująca. Z drugiej strony na spotkaniu autorskim, pamiętam na stadionie w Warszawie były targi książki, przyszedł pan i zarzucił, że wszyscy mężczyźni w moim komiksie są tacy słabi, tacy nieogarnięci, a te kobiety takie dominujące. Okej, <laughs> w porządku, więc mamy tutaj konflikt, bo z jednej strony ktoś mówi tak, ktoś mówi tak, a tak naprawdę ja po prostu zostawiłam ludziom przestrzeń.
Mhm. Każdy swoje dopisuje i...
I to też jest, myślę, że atrakcyjne dla czytelnika, że może się zmierzyć sam ze sobą.
Mhm.
I to właśnie też o to chodzi. Są pisarze, są twórcy, którzy starają się wszystko bardzo dokładnie opisać, wyjaśnić z detalami, z każdą żyłką na twarzy potwora i z każdym bebechem, z każdym flakiem. I ja to szanuję, ale dla mnie ważniejsze jest to, co ktoś ma sam w głowie. Dlatego wiele horrorów Stephena Kinga było dla mnie takich świetnych, jak je czytałam. I bardzo unikam ekranizacji.
Mhm. No, często mówi się, że oceniamy ludzi po sobie tak naprawdę, że obawiamy się z czyjejś strony czegoś, bo sami bylibyśmy do tego zdolni.
To prawda.
I sądzę, że to może też bardzo tutaj, no też pasować do twoich bohaterów.
Tak.
A w jaki sposób twoi bohaterowie radzą sobie w ogóle z tym zagrożeniem i który z tych sposobów, ponieważ oni mają różne motywy, który ze sposobów jest tobie najbliższy, a który najtrudniej było ci na przykład oddać?
To jest w ogóle bardzo ciekawa sytuacja, bo każdy bohater, którego staram się włożyć w ten świat, wrzucić, ma coś ze mnie. Ewentualnie ja staram się mocno przepracować w swojej głowie najpierw to, z czym on lub ona musi się zmierzyć. Każdego jakimś swoim pierwiastkiem obdarzam. Czasem złym, czasem dobrym, bo mam też świadomość tego, co jest we mnie nie w porządku i co nie jest okej.
Mhm.
I myślę, że nawet te słabości, te brudy i te rysy na szkle są nawet ciekawsze niż to, co jest fajne i dobre. I swoim bohaterom daję tak naprawdę różne tarcze, różne bronie, lepsze lub gorsze.
Mhm.
Czasem jest to właśnie ta umiejętność przeniesienia swojej kultury, swoich tradycji i dostosowania ich do nowych realiów. To jest coś, co na przykład mi udało się wypracować w związku z tym, że ja w swoim życiu bardzo dużo się przeprowadzałam. Zmieniałam miasta, zmieniałam domy, przenosiłam swoje różne rzeczy już od, nie wiem, tam chyba trzeciego albo czwartego roku życia. I w zasadzie każde miasto było dla mnie tak samo obce, jak i swoje.
Mhm.
I okazuje się, że rzeczywiście osoby, które były tak wrzucane w takie różne, różne miejsca, lepiej sobie radzą potem z takimi zagrożeniami, z takimi załamaniami rzeczywistości, jakie mieliśmy ostatnio w realu, <laughs> że tak powiem, niż osoby, które na przykład żyły całe życie w jednym miejscu i miały ten świat sobie mocno poukładany. I myślę, że chyba każdy z moich bohaterów ma w sobie coś, jakąś akceptację dla tej zmiany, dla tej niepewności.
Mhm.
Ewentualnie dostaje taką energię takiego kopa buntu, na zasadzie takiej niezgody. Niezgoda jest też formą walki z takimi zagrożeniami.
Mhm.
Że ja się nie zgadzam, ja się nie poddam, ja nie będę. Co to mi tu się będzie działo? <laughs>
Okej. Dziękuję ci za dzisiejszą rozmowę. Powiedz jeszcze, gdzie możemy znaleźć twoje opowiadania?
Najłatwiej jest śledzić profil na fejsie, mój facebookowy profil autorski, bo staram się tam na bieżąco wrzucać informacje, bo prawda jest taka, że każdy z tych opowiadań jest w innej antologii.
Mhm.
Opowiadanie Opiekunka, które jest poświęcone tym japońskim wątkom i rozgrywa się tuż po odzyskaniu przez Polskę niepodległości, ukazało się w magazynie Żar Ptak w pierwszej części. Opowiadanie Martwy Sezon Ukazało się w jednym z tomów antologii Feniksa. A historia Wschodnia Krańcówka, rozgrywająca się tutaj w naszym alternatywnym Wrocławiu, to już jest opowiadanie, które można znaleźć w roczniku fantastycznym z roku 2020. Oprócz tego właśnie Nowa Fantastyka, książki, które spokojnie można znaleźć w księgarniach internetowych. Upadła świątynia, wydana przez Fabrykę Słów. Podejrzewam, że wciąż jest dostępna w Empikach.
Mhm.
A Skoczkini w księgarniach internetowych przede wszystkim.
W razie czego po więcej informacji na twój profil na Facebooku. A więc zapraszamy was serdecznie na profil Dominiki. Dziękujemy wam za uwagę. Dajcie w komentarzach, jeżeli czytaliście już opowiadania, to powiedzcie, który z bohaterów najbardziej wam przypadł do gustu, w jaki sposób wy moglibyście się zachować w takich sytuacjach, przy takich zagrożeniach. Ja dziękuję ci za dzisiejszą rozmowę.
Dzięki.
Do zobaczenia.